We wtorek fani Górnika Zabrze otrzymali nieprzyjemne wieści. Klub postanowił zakończyć współpracę z szanowanym szkoleniowcem Janem Urbanem. Trenerowi za pośrednictwem mediów społecznościowych podziękował Lukas Podolski. O tym, że Jan Urban niebawem pożegna się z Górnikiem Zabrze, przebąkiwano już od jakiegoś czasu. Choć w tym samym czasie pojawiały się sprzeczne informacje, jakoby nowy kontrakt był przedmiotem negocjacji. Nikt jednak się nie spodziewał, że szkoleniowiec nie dokończy sezonu jako trener ekipy z Zabrza. A jednak we wtorek klub z województwa śląskiego opublikował komunikat potwierdzający rozstanie tu i teraz. Zabrzańska ekipa jest po 3 porażkach z rzędu, w tym w minionej kolejce z Zagłębiem Lubin. Panuje jednak przekonanie, że to nie ostatnie rezultaty doprowadziły do takiego scenariusza. Zdaniem wielu dziennikarzy wizja 62-latka rozjechała się z tą szefostwa klubu. Do całej sprawy odniósł się Lukas Podolski, zabierając głos w serwisie społecznościowym X. Trenerze, dziękuję za 3 lata wspólnego budowania Górnika i za blisko 90 rozegranych wspólnie meczów. Jestem pewien, że spotkamy się jeszcze nie raz, na boisku albo poza nim. Wszystkiego dobrego, powodzenia. Napisał mistrz świata z 2014 roku. Poldi trafił do Górnika w 2021 roku. Jego dorobek pod skrzydłami Urbana wynosi 87 występów, w których zdobył 18 bramek oraz zanotował 14 asyst. Podczas swojej drugiej przygody jako szkoleniowiec w zabrzańskim klubie jego były piłkarz dwukrotnie zajął z nim 6. miejsce w tabeli Ekstraklasy. Aktualnie drużyna jest 7.